Bo ten kawałek to jest taki tutaj nieużytek i to nie zmieścimy się. Nie zmieścimy. Co wino? No jak zahałdujemy? No ciężkie. Coś, to chłopie, Na całym trójkącie. Tak?
No.
Jedną warstwę.
Pani starosto, dzisiaj jakaś wizyta robocza na drodze?
Dzisiaj mamy przekazanie następnego placu budowy drogi powiatowej, drogi od Krzyżówki z Miszkowicami do początku Opawy. Jest to droga następna teraz do zrealizowania jeszcze do końca listopada ze środków powodziowych. Bardzo ciężkie sprzęty tutaj jeżdżą. Drogę, którą robimy właśnie ze środków powodziowych i drogę, którą wygrało Jeleniogórskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych. Dzisiaj nastąpiło przekazanie terenu budowy. Panowie jutro już rozstawiają znaki, a w poniedziałek zaczynają fryzować drogę i przystępować do robót, które są ujęte w projekcie budowlanym. Mam nadzieję, że to, tak jak tutaj się rozmawialiśmy przy przekazaniu, że powinno to być w miarę szybko, sprawnie i dobrze zrobione.
Co tu będzie zrobione? Dywanik i co, rowy?
Będzie robiona wzmocnienie podbudowy. Nie do końca kojarzę, czy jest wymiana, ale chyba nie. Jest tylko wzmocnienie podbudowy, jest kładzienie nowej nawierzchni. Są również prace takie te konserwacyjne, czyli czyszczenie rowów i przebudowa w miarę potrzeb przepustów. To po prostu będzie nowa droga wykonana na tym odcinku, tutaj kilometr 600 metrów do początku Opawy.
Termin zakończenia?
Zgodnie z umową i z przetargiem, który się został rozstrzygnięty, roboty powinny być zakończone do 28 listopada. Tak samo jak Paczyń, który żeśmy przekazali w tym tygodniu, w poniedziałek. Tam znowu odcinek od skrzyżowania z drogą powiatową z Krzyżówki Paczyń, Miszkowice, Stara Białka będzie robiła firma Skanska do początku zabudowań również w Paczyniu. I w przyszłym tygodniu trzecia droga, to jest początek, koniec Olszyn, właściwie styk tego ulicy Kamiennogórskiej, którą żeśmy robili w tamtym roku, w Chełmsku Śląskim z Olszynami. Najgorszy odcinek w Olszynach, który musiał być jak najszybciej zrobiony. Udało się z tych oszczędności, które zostały z tych 5 milionów, które przywiozłam z Warszawy, udało się również zrobić Olszyny przy montażu finansowym z Urzędu Wojewódzkiego, z tak zwanego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Tutaj naprawdę duże, akurat dla Olszyn duże podziękowanie pani Iwony Krawczyk, która mi naprawdę bardzo, bardzo pomogła.
Przeskoczyć pewne takie wymogi formalne w zakresie zmiany regulaminów i zgody na włączenie tej trzeciej drogi również w ten fundusz.
To już będzie wszystko do tej końca kadencji. O tych drogach już będzie, tak jak powiedzieć, te trzy odcinki do zrobienia tylko.
Ta moja kadencja, czy zarządu, któremu przewodniczę, przede wszystkim przebijała się przez właśnie remonty dróg i remonty dróg takie kompleksowe z podbudową wzmacnianą albo z podbudową wręcz wymienianą. Wyszliśmy z założenia, że lepiej zrobić raz, a porządnie, niż a krócej, mniej, niż wracać za jakiś czas z powrotem do tego samego tematu. Udało się zrobić, ja jestem przeszczęśliwa. Na ostatniej sesji członek zarządu pokazywał właśnie nasze osiągnięcia. Mam nadzieję, że wszyscy to docenią i są zadowoleni z tego, że akurat te ostatnie lata, 3,5 roku naszego funkcjonowania w starostwie, to są właśnie drogi powiatowe, drogi, które zostały zrobione w sposób kompleksowy i ich zrobionych jest spory odcinek kilometrów, bo ja już do końca nie jestem w stanie w tej chwili podać ze szczegółami, tam były dokładnie podane kilometry, ale ponad 30 kilometrów i kwota też, którą udało mi się ściągnąć i pozyskać wspólnie z zarządem, to jest też powalająca kwota na remonty dróg.